Powiedział, że nie dostanę, dlatego, że proszę pana, że opiekuńcze, że mam.
Nic? 0%?
To opiekuńcze jest co innego i to jest co innego.
I oni jak już opiekuńczy jest, to wtedy wdowia się nie należy, tak?
No, powiedział, że nie.
Nic. Jak pan sobie da na tej emeryturze?
Co?
Sam pan jest. Na przykład 50%, to było już dobrze?
Nie, nie chcę, panie 50.
20 chociaż. 20.
10 niech dadzą, to już będzie dobrze.
A, czy cokolwiek, już chociaż na...
No, żeby tylko dały na wyżywienie.
No cokolwiek.
Tak. I mógłby mi pan to załatwić?
Jak się panu żyje teraz na tej emeryturze? Ile pan ma tej emerytury?
2000 ponad złotych. Ja niedużo mam.
I jak pan sobie radzi tak? To za tyle? Da się żyć za tyle?
A co sobie radzę, tylko sobie kupię jedzenia, tylko.
A ile pan wydał na to jedzenie dzisiaj?
A ci z 15 zł może.
I co pan tam kupił dobrego? Owoce, warzywa, jakieś są jakieś mięso, czy...
O, zobacz pan, to.
No niech pan mi powie, no nie będę zaglądał.
O, chleb, dwa pomidory i no i tam trochę wędliny.
No i pan się naje samymi pomidorami, chlebem?
Nie, jak jem, to trochę se uszy parę, wie pan, i no i...
Ale wtedy pan kupuje jakieś tam czasami jakieś takie lepsze rzeczy, czy w mniejszych ilościach?
To tylko jedzenia, panie, a tak ubranie, nie stać mnie, panie, za mało.
Czy już po prostu, czy nie stać po prostu na węgiel? Czy na przykład na jakieś ryby, jakieś...
I panie, ja myślałem, że mi dadzą to jeszcze, wie pan, po żonie. A on powiedział, że jak to dostałem, to już nie.
Ile powinno być po żonie, jak pan myśli? Ile procent powinno być tej emerytury po żonie?
Żona miała mniej więcej gdzieś 2000.
To by pan dostał na przykład 50%, to było już dobrze?
Nie, nie chcę, panie, 50.
20 chociaż. 20.
10 niech dadzą, to już będzie dobrze.
A, czy cokolwiek, już chociaż na...
No, żeby tylko dały na wyżywienie.
No cokolwiek.
Tak. I mógłby mi pan to załatwić, bo to po żonie się należało coś tam parę, tak.
Wdowie. Jak to wygląda u pana?
Ale, proszę?
Jak to u pana wygląda z tą wdowią emeryturą?
A po co panie ogłaszają, że dostanią, a później, że obietnice puste, tylko
Nie ma problemu. No właśnie. Czy to takie puste obietnice? 13, 14 dobre są według pana te emerytury dodatkowe, okroili panu, jak to...
trzynastkę to dostałem, nie powiem, a czternastkę to ja nie wiem, czy dostanę.
Czy dostanie pan?
Dzięki Panu Bogu, że dostanę, wie pan, bo na jesień będzie mi się, przyda mi się na coś, wie pan, zawsze, no.
No to chyba, no pan ma mało emerytury, to powinien pan dostać, tak? No ostatnio pan dostał chyba, tak?
No to coś jak powiedział, że